Theo Hernandez podjął decyzję odnośnie Milanu. Liverpool sprzedaje talent do Niemiec. Nico Williams jeśli w Barcelonie, to dopiero w lipcu. Manchester United nie odpuszcza i wraca z nową umową. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Theo Hernandez żegna się z AC Milanem po 6 sezonach. Francuski obrońca osiągnął ustne porozumienie z Al-Hilal, które zaoferowało mu kontrakt na poziomie 20 milionów euro netto rocznie. Choć wcześniej wykluczał grę w Arabii Saudyjskiej, zmienił zdanie po odrzuceniu przez Atletico Madryt, które nie spełniło oczekiwań finansowych Rossonerich. Milan od tygodni nie widział miejsca dla Theo w nowym projekcie Massimiliana Allegriego i poinformował go o tym z wyprzedzeniem. Al-Hilal prowadzone przez Inzaghiego zapłaci za transfer 25 milionów euro plus bonusy. Finalizacja transakcji jest blisko, trwają prace nad dokumentacją, a zawodnik szykuje się do wyjazdu. To symboliczny koniec epoki dla Milanu, który traci jednego z najważniejszych zawodników ostatnich lat. Manchester United nie odpuszcza i wraca z nową, ulepszoną ofertą za Briana Mbeumo. Według najnowszych informacji klub z Old Trafford zaproponował ponad 60 milionów funtów za napastnika Brentford. Pierwsza propozycja 45 milionów funtów plus 10 milionów bonusów została odrzucona, ale rozmowy trwają. Mbeumo, który w minionym sezonie strzelił rekordowe 20 goli i zanotował 9 asyst, miał być drugim wzmocnieniem Rubena Amorima po transferze Matiasa Cunhi za 62 miliony funtów. Trzeba otwarcie powiedzieć, że Brentford oczekuje co najmniej tyle, ile Wilki otrzymali za Brazylijczyka. Nowy menedżer Tottenhamu Thomas Frank również próbował ściągnąć Kameruńczyka, ale Manchester United działa szybciej. Mimo że Mbeumo opuści kilka tygodni sezonu z powodu Pucharu Narodu Afryki, jego doświadczenie w Premier League jest kluczowe dla przebudowy ofensywy United. FC Barcelona przeprowadza strategiczną operację związaną z transferem Nico Williamsa, którą podporządkowuje rygorystycznym zasadom finansowym La Liga i wewnętrznym przepisom księgowym. Klub planuje opłacić klauzulę wykupu skrzydłowego w wysokości 58 milionów euro, powiększoną o korektę inflacyjną dopiero w lipcu, kiedy rozpocznie się nowy rok budżetowy 2025-2026. Dzięki temu obciążenie finansowe zostanie przeniesione na przyszły cykl rozliczeniowy, co pozwala zachować zgodność z zasadami kontroli finansowej ligi. Chociaż formalne wykonanie przelewu nastąpi dopiero po 1 lipca, Barcelona już teraz chce zamknąć wszystkie aspekty prawne i sportowe transferu, aby Nico Williams mógł dołączyć do drużyny Hansiego Flicka na start presezonu. Równolegle trwają negocjacje z Atletikiem w sprawie rozbicia płatności na raty, co stanowi odejście od standardowego jednorazowego wykupu i co wymaga zgody klubu z Bilbao.
Barcelona liczy na porozumienie, ale w razie braku zgody jest gotowa zapłacić całość z góry, aby umożliwić rejestrację zawodnika. Klub intensywnie pracuje również nad redukcją masy płacowej. Liverpool dogadał szczegóły sprzedaży Jarella Quansaha do Bayer Leverkusen za 34 miliony funtów. Transfer zostanie sfinalizowany dopiero po zakończeniu występów obrońcy na Mistrzostwach Europy U21, gdzie aktualnie przygotowuje się do półfinału z Holandią. W umowie zawarto klauzulę odkupu. Klub z Anfield podkreśla dumę z rozwoju wychowanka Akademii. Równolegle Miloš Kerkez przyleciał już do Anglii, by we wtorek przejść testy medyczne w Liverpoolu. Lewy obrońca Bournemouth ma kosztować około 40 milionów funtów i dołączy do zespołu Arne Slota jako jeden z kluczowych wzmocnień okna transferowego. 21-latek zaliczył 2 gole i 5 asyst w minionym sezonie Premier League. Zastąpi go Adrien Truffert, który przeniósł się do Bournemouth z Rennes. Liverpool buduje nową linię defensywy z myślą o przyszłości i walce o najwyższe cele. Bayern Monachium musi pogodzić się z fiaskiem jednego z kluczowych celów transferowych. Bradley Barcola nie opuści Paris Saint-Germain. Mimo intensywnego zainteresowania ze strony Monachijczyków, francuski skrzydłowy nie zamierza opuszczać stolicy Francji. Początkowo spekulowano, że przyjście Kwaraccheli za 70 milionów euro może zachwiać jego pozycją. Jednakże PSG zapewniło Barcolę, że nadal odgrywa kluczową rolę w planach trenera. Decyzja była trafna. Sezon 2024-2025 zakończył się imponującym dorobkiem. 21 goli i 20 asyst, w tym jednym w finale Ligi Mistrzów z Interem. Luis Enrique umiejętnie zarządza rotacją, co utrzymało harmonię w szatni. Zarówno klub, jak i zawodnik nie rozważają transferu. Bayern Monachium musi więc szukać dalej. Drzwi do Barcoli zostały zatrzaśnięte. Darwin Nunez jest coraz bliżej opuszczenia Liverpoolu, a jego nowym kierunkiem może być Napoli. Według Fabrizio Romano urugwajski napastnik wyraził wstępne zainteresowanie transferem na południe Włoch, choć kluby wciąż negocjują kwotę odstępnego. Napoli oferuje 50 milionów euro, ale The Reds liczą na więcej, by móc sfinalizować zakup następcy. Na liście życzeń są Hugo Ekitike i Alexander Isak. Darwin Nunez rozczarował w minionym sezonie 7 goli i 7 asyst w 47 spotkaniach. Liverpool już wzmacnia skład, m.in. rekordowym transferem Floriana Wirtza i pozyskaniem Frimponga. Odejście Darwina Nuneza to naturalna konsekwencja budowy nowego projektu pod wodzą Arne Slota.
Neymar zostaje w Santosie mimo trudnego sezonu, pełnego kontuzji i zaledwie 3 goli oraz 3 asyst w 14 meczach. Brazylijska gwiazda nie zmienia barw klubowych. Według brazylijskich mediów trwają zaawansowane rozmowy w sprawie przedłużenia kontraktu, który pierwotnie wygasał w czerwcu 2025 roku. We wtorek prezydent klubu miał spotkać się z ojcem piłkarza, który odpowiada za interesy syna. Choć zainteresowanie Neymarem wykazywały kluby takie jak Fenerbahce, zawodnik chce kontynuować swoją karierę w macierzystym klubie, z którym jest emocjonalnie związany. Oficjalne ogłoszenie nowej umowy ma nastąpić do czwartku, tuż przed powrotem Santosu do treningów. Klub, który zakończył sezon dopiero na 15. miejscu, liczy na odbudowę z ikoną brazylijskiej piłki u boku. Jamie Gittens wciąż pozostaje jednym z najbardziej rozchwytywanych młodych skrzydłowych w Europie. Choć Borussia Dortmund liczy się z jego odejściem, doniesienia o tajnym spotkaniu władz Borussii Dortmund z przedstawicielami Bayernu Monachium zostały zdecydowanie zdementowane przez Hansa Joachima Watzkego. To kompletna bzdura, skwitował szef Borussii. Mimo tego, według Sky, Jamie Gittens wciąż znajduje się wysoko na liście życzeń Maxa Eberla. Faworytem do jego pozyskania pozostaje jednak Chelsea, która przygotowała dla Anglika 7-letni kontrakt. Problemem wciąż pozostaje kwota. Borussia Dortmund oczekuje nawet 65 milionów euro. Bayern Monachium również analizuje inne opcje, jak Nico Williams, Rafael Leao, Luis Diaz czy Gabriel Martinelli. Transferowa walka o Gittensa wciąż trwa. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!